Coś dużego, ale nie moneta. Wow. Wow. Wow, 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 wow. Czy widzicie to, co ja? No, te drżenie rąk. Witam wszystkich słuchaczy, oglądaczy. A dzisiaj jestem znowu na swoim ulubionym polu. Jest ranek. Pogoda ładna, chociaż bardzo wieje. Nie wiem, czy będzie cokolwiek widać, słychać. Yy, I takie coś, zgodnie z sugestią jednego z oglądaczy na kanale, by nagrywać yy, moment, kiedy już kopę jakąś monetkę, cokolwiek da sygnał. No do tej pory tego nie, rob- nie robiłem. Dzisiaj wziąłem kaganiec za głowę, kamerkę umieszczę na głowę jako trzecia ręka i mam nadzieję, że będzie, będą udane efekty. Pole przechodzone wielokrotnie. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj coś z niego wycisnę. No i mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Słuchajcie, no tutaj mam dwa sygnały koło siebie. osiemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt osiem. Kopiemy. No jest moniak. Jest moniak międzywojenny. Nie? Nie. No boratynka, ale w bardzo fajnym stanie chyba. Zaraz gdzieś mam szczoteczkę. Trochę oczyścimy. No tu nie za bardzo widać. Sygnał dość niski, niestabilny, trzydzieści trzy i płytko. No bardzo płytko. O! A! W zasadzie leżał na wierzchu. Ha, ha, ha. Proszę bardzo, jaki ładny sygnecik, to stary. Jednak te pole potrafi zaskoczyć. Sygnał sześćdziesiąt sześćdziesiąt jeden jest na wierzchu. Co nam tu wyjdzie? Śmieć trzy, trzy monetka. Mamy guzior. Guzior cywilny. Chyba.
Akurat nie nagrywałem wykopywania, ale wyszedł taki guzior stary. A właściwie to, co z niego zostało. No szkoda, że taki stan. Obok guzika, tu był guzik. Kolejny mocny sygnał, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden. Jest stabilny. Cóż to będzie? Jest moniak. Siedzi w dołku. I to dość spory. Sam wpadł z powrotem do dołeczka. No. Coś ładnego. Czyżby Prusy? Co by to było? Na trojaka Stanisława Augusta Poniatowskiego za, cień, za, za cienki. Mnie to wygląda na Fryderyka Wilhelma Pruskiego. No. Kolejny stabilny sygnał. sześćdziesiąt osiem. Zobaczymy. Mamy na wierzchu. I obstawiamy. Monetka czy jakiś złomek. Na razie <laughs> nic. Jest moniak. Aj. Ciężko go było znaleźć, ale udało się. Jeden grosz polski. Tak, jeden grosz polski. tysiąc osiemset. No już nie ten wzrok. Niestety. Ale na pewno jeden grosz polski.
Sygnał za sygnałem, śmieć za śmieciem. No ale jak nie wykopiemy, to się nie dowiemy i się dowiadujemy. Widać moniak duży, spory, ładny, piękny. Cóż to? No jest rantem, czyli nie jest znowu taki stary. Chociaż no jeden grosz. Jeden. Co to jest? Kopiejka, jedna kopiejka, tysiąc osiemset stara, tysiąc osiemset pierwszy, czyżby? No, bardzo stara kopiejka. tysiąc osiemset albo pierwszy, albo tysiąc osiemsetny rok. Chyba tysiąc osiemsetny. Takiej kopiei nie mam. No, fajny farcik. Pamiątkowe zdjęcie. Dość niestabilny sygnał. Zobaczymy, co to będzie. Czy monetka? O, kawałek czegoś. No. Czyżby kawałek... Nie. Kawałek orła chyba. Kawałek orła czy monety? Tak jakby kawałek orła żołnierskiego. Ale się na tym nie znam za bardzo. Jeśli tak, to napiszcie, czy to kawałek orła. Kolejny sygnał, dość płytko. czterdzieści siedem. I patrzymy.
W tej oto kupce ziemi coś jest. A to co to? Oj, łamie się. Coś tu w środku musiało być, widać te zatrzepy po bokach. Ale jest ładny, wysoki sygnał, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt sześć na monetkę raczej, albo na polmos, która albo który jest tutaj. Coś tu będziemy mieli? Kulka szrapnelowa chyba, albo muszkietowa. Poza tym właśnie ciekaw jestem, czym się różni kulka szrapnelowa od muszkietowej. Jak ją rozróżnić? Muszkietową od szrapnelowej. Napiszcie o tym. siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Sygnał pływa, ale kopniemy go. No i po długich poszukiwaniach taka oto gwiazdka. Aluminium. siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt dwa. Sygnał bardzo ładny. I robimy zakłady. Złomek czy monetka? Gdzieś tutaj mam w ręku. Jest monetka. Ale jaka? Aluminiowa. P R L. Chodź tutaj. Dwa grosze. P R L.
Dość wysoki sygnał, podwójny. Zobaczymy. Jest, widzę, kawał monety. Mm. Widzicie? Mam nadzieję, że kamerka to obejmuje. Proszę. Kopanie na żywo. Tak właśnie wygląda. Coś starszego. Oczyścimy. Raczej mało czytelna, ale czyżby Fryderyk? Grosz na pewno. Czyżby grosz polski? To byłby chyba dzisiaj długi. Ewentualnie Stanisław August Poniatowski, trojaczek. Niestety trochę nieczytelne, ale to chyba Stanisław August będzie Poniatowski. Trojaczek. No. Jest dobrze. Jest dobrze. Głębiej. Widzę moniaka. Tutaj. Wygląda na boratynkę. Tak. Boratyneczka. trzydzieści, trzydzieści cztery, czterdzieści cztery. Sygnał trochę pływa, ale do kopania. Gdzieś to tutaj mamy.
Hmm. Taka szpilka jakaś. Ale od czego? Nie mam pojęcia. Ładny, wysoki sygnał. Dość płytki. osiemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt osiem. Kopiemy. A jednak głębiej. Jest tutaj coś dużego, ale nie moneta. Wow. Wow. Wow, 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 wow. Czy widzicie to, co ja? No, te drżenie rąk. Te drżenie rąk. No nie. Piękne. Cudo. No. Nie wiedziałem, że taki udany dzień dzisiaj będzie. Takie wykopy. Patrzcie, co to jest. Patrzcie. Ja nie wiem, co to jest. Coś starszego. Wojskowego. Ale co? Ciężkie. Niemożliwe. Aż niemożliwe. Carskie. Nie wiem. Pytanie do fachowców. O, jakiś napis jest. Bako... Bako... Um, rosyjskie, na pewno rosyjskie, bo pisane cyrylicą. Pytanie do fachowców militaryst, którzy zajmują się militarką. Co to jest? Napiszcie. Coś niesamowitego. Piękne, piękne. Niesamowite. siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć. Cóż nam ziemia pokaże tym razem.
Coś tu wyjdzie. Jest moniak. Jest monetka. Na pewno międzywojnie. Widać trochę kawałek orła. Stawiam na dwa grosze międzywojenne. Czy jeszcze coś ciekawego wpadnie? siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden. Sygnał do kopania. No i jest moniak. Jest monetka, kolejna. Pół kopiejki. Pół ko- Tradycyjnie na koniec podsumowanie tego, co wyszło. Dzisiaj na początek śmieciuchy. Pamiętajcie, śmieci zabieramy z pola. Czyścimy te pola. Niech nas widzą raczej pozytywnie niż negatywnie. Jest takie podsumowanie fantów dzisiejszego dnia. Mniej monetek niż zwykle, jedenaście tylko naliczyłem. No ale są dwie fajne. Grosz Stanisław August prawdopodobnie i grosz pruski. Jakaś plomba. Kawałek orła, podejrzewam, sygnecik. No i fant dnia. Coś rosyjskiego, nie wiem co to jest. Jakaś oznaka. Fachowcy, odezwijcie się, napiszcie, co to może być. I zapraszam na mój kanał nowy, który założyłem w tym tygodniu. Nazywa się Podróże z historią. Będę tam pokazywał wszelkiego rodzaju zamki, grody, grodziska. Coś, co warto odwiedzić, zobaczyć. Zapraszam. Podróże z historią. Do następnego razu.